Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda sześć i dzisiaj chciałbym wam pokazać tryb wyzwanie, albo po angielsku, jeśli gracie, Gauntlet. Moi kochani, najprawdopodobniej Battlefield sześć chce iść również w taki szeroko pojęty e-sport. Nie tylko biorąc pod uwagę samego Battle Royale'a, bo tam na pewno również jakieś turnieje będą się znajdować. Natomiast ostatnio gruchła wiadomość, że jedenastego listopada jest pierwszy turniej z pulą nagród sto tysięcy dolarów na zaproszenie właśnie w trybie Gauntlet. I powiem wam tak, oczywiście po przegraniu na multiku bardzo dużej ilości godzin i po wypróbowaniu Battle Royale'a, który na pierwszy rzut oka jest mech, ale jak się gra z ekipą, zresztą wszystko jak się gra z ekipą, to nagle okazuje się być całkiem dobrym doświadczeniem, pomijając oczywiście to, że bardzo wiele rzeczy jest zepsutych. O tyle Gauntlet gra się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Na czym on polega? Jest to tryb gry, w którym czteroosobowe drużyny, czyli takie jak w normalnym Battlefieldzie, biorą udział w serii czterech zadań. Czyli, moi drodzy, praktycznie gramy tutaj P T F O cały czas co rundę, wykonując przeróżne rzeczy, jak na przykład ekstrakt danych, przejęcie laptopów, podłożenie M komów, polowanie na oznaczonego wroga. Każda runda ma swoje zasady. I cały szkopuł tkwi w tym, że najgorsze, czasem dwie drużyny, czasem jedna drużyna, po prostu odpadają. I w samym wielkim finale zostają dwie czteroosobowe drużyny. Zabawy jest naprawdę co niemiara, czuć battlefieldowy sznyt. Musimy realizować zadania, no bo bez tego po prostu się nie uda. No i wygrywa, obiektywnie rzecz biorąc, najlepsza drużyna, co też daje taki fajny czynnik współzawodnictwa, co ja oczywiście bardzo lubię, i takiej kompetytywności. Także Gauntlet grało mi się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. A dzisiejszy mecz, który zobaczycie, graliśmy podczas streamka z Rojem, H S-em oraz z Fornalem. Dajcie znać sami, co myślicie na temat tego trybu wyzwanie. Ocencie materiał łapką w górę albo łapką w dół. No i zobaczcie, jak nam poszło.
Po tym helikopterze to Rojo wziął laptop i lecimy w Fortnite.
Dobra. Misja pierwsza, clinch, czyli musimy tutaj co zrobić?
Lubię filmy Dawida Lyncha, jeśli to ma jakikolwiek związek.
No Clips to pewnie...
Dobra, czyli musimy przejmować strefę, nie?
Tak.
Najgorsza drużyna odpada, czy tam dwie najgorsze drużyny. Mamy wygrać.
Dwie najgorsze.
Dobra, ile jest, ile jest, tych, ile jest tych stref?
Dwie najgorsze.
Jest jedna?
Wiesz co, jest jedna strefa za każdym razem, no i trzeba ją przejąć. I za fragowanie też są punkty, więc staraj się strzelać celnie. Nie?
Wiadomo, wiadomo.
Moi drodzy, oczywiście analizujemy tutaj pierwszy sezon Battlefielda sześć, który wprowadza właśnie tutaj, co widzicie, tryb Gauntlet, Battle Royale, który się nazywa RedSec, nową mapę. Także mamy tak relatywnie szybko nową paczkę dodatkowych atrakcji, feature.
Na mnie czterej. O kuźwa, od razu.
Jeden u mnie leży.
W środku są czwórka.
Kolejny leży.
No dobra.
Ja leżę.
Dostałem.
Zdjąłem dwóch, ja sam padłem. Ale spoko.
Podniosę.
Bardzo ci dziękuję.
Wstawaj.
Super. Jeszcze jeden gościu. Na hita jest.
No, nie był. Ale dobrze, dobrze.
Jeden leży.
Jest, padł. Padł, padł, padł.
No i H S.
Okej, i jest koniec. Ja już nie gram.
Dzięki, dzięki.
I co tu się teraz
Czekaj.
Ogólnie pod piątką macie armory, ty tu też sobie weź.
dzieje?
Tak, tak, tak. Bo tutaj armory trzeba uzupełniać, nie?
Mhm. Mhm, okej. Dobra.
Kurde, coś ciemno tu jest w środku.
No jest trochę.
Romantycznie.
Nic nie widzę.
<laughs>
Daj mi buzi, Kromka.
Mua!
<laughs> E. Dobra, mamy to chyba.
Już prawie, już prawie, panowie.
Mamy, mamy. No i ładnie.
Jepa.
No i pięknie. Bardzo sympatycznie. No i krzak mi zatrzymał.
Bez armora ten, blisko. Nice, powalony.
Leży ten na blisko? Jeden jeszcze też. Dobra, chodźmy na górę, przejąć to.
Dobra, ja wbiegam. Ej, kur... I biegnie,
No i ładnie.
Przesłany.
biegnie, biegnie, będzie wchodził, wchodzi.
Dobra.
Minus.
Dobra, dostał. Jeszcze jeden.
<laughs> Ej, czemu my przez ścianę widzimy?
No bo jak, jak egzekucją dobijesz gościa, który jest powalony, to, to widzisz jego drużynę przez chwilę.
A, okej, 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 okej. Okej, dobra, dobra, czaję.
Mhm, przejmujemy, tak?
Tam są, tam jest jakaś afera, tam jest ich dużo.
E, dobra.
Jak Caveira w R sześć.
Dobra, po schodach jeszcze.
Mhm.
Jakąś linką coś tam wjeżdża.
Ej, dobra, my jesteśmy kozakami.
Ja tu mogę leżeć i pilnować, jak stacjonarna wieżyczka.
Idziemy do tej drugiej strefy tam, czy...
A, już przejęte, tak? Dobra.
Co ty, Tytus?
Kromka tuż za tobą.
Panowie, wziąłem brykę.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Siadajcie.
Hehehehe. A jeszcze ja, dobra, dzięki.
I dawaj, cofnij się. Y, tam jest y, punkt do przejęcia chyba gdzieś. Aha, ale
Tu są prze... O kurwa.
O kurwa!
dostałem.
<laughs>
<laughs> Pięknie. No i pojechali, no!
To tyle, jeśli chodzi o bycie cicho.
Spokojnie, ja to, ja to, ja to, spokojnie, ja to mam.
Jak to było wczoraj?
To, to jest P U B G czy o co chodzi?
Wysiadamy, wysiadamy.
I tutaj wrzucę wam jeszcze sprzęcik.
Co ty zrobiłeś?
O kurwa.
Ej, stary.
<laughs>
Hej! A S!
<laughs> Jebło!
Dobra, osłaniam. <laughs>
Jedzie auto, auto jedzie.
Jedzie, jedzie wróg.
Oj, uwaga.
Zdjąłem, nie żyje. Auto zdeaktywowane.
Nice, ładnie. Dobra, chodźcie, tutaj jest siedemdziesiąt pięć metrów od nas, blisko. Ale wejdź do nas, Tomek, bo tak na zewnątrz to ja nie wiem w ogóle.
O, są tam, gdzie my byliśmy.
Kontakt. Zdjąłem.
Ja trochę mu dałem, ale...
Minus jeden.
Z lewej leży.
Ile? Dobra.
Jeden y, medyk do niego.
Cały skład, cały skład już.
Ładnie, elegancko. Bardzo ładna akcja.
O, ale ich rozjebałem.
<laughs>
No i ładnie. Rozgrzeweczka.
Pyk, kwalifikacja.
A ci...
Nice.
Panowie, elegancko. Punkty. Lotnik to wirus, wirus.
No teraz mamy się po prostu zabijać.
Widzimy się za tydzień, ładnie.
Teraz mamy się po prostu zabijać. Będą gracze dostawali... Mm,
Uciekali, uciekali, to prawda.
no, będzie, będą mieli, będą różni ludzie mieli bounty. Trzeba przeżyć po prostu.
Okej.
Mając ten, mając ten marker.
Przed nami. O kuźwa, oni już tu są.
No. Widzę, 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 jadę, jadę, rozpierdzielam ile mogę. Minus jeden, minus dwa.
Jeden leży, jeden leży.
Wygwożdżeni. Powinien być minus trzy na moje. Rzucam nejda.
Podbiegam.
Dobra, okej, padłem, ale wziąłem wylój za sobą, można mnie podnieść.
Kolejny team jest od lewej.
Przyjeżdżali tu autem.
O, wjechali na mnie.
Uważajcie.
Leży. Idę. Idę, idę.
Spoko, cofam się do was. Tak, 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 tak. Widzę ich, są za trakiem.
Ty, ja jestem celem chyba.
Jesteś, jesteś, no.
A, tego, tego najlepszego wyznaczyli.
Eee, plejty. Plejty.
Minus.
Jeden w dymie też leży.
Ładnie.
Od lewej coś biega.
Bardzo na blisko przy aucie.
Jest na blisko, na blisko.
Przed oknem.
Dostał, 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 dostał.
Leży, leży, leży. Nice.
Nice.
Snajper coś na daleko strzela.
Jest, jest na budynku cały czas.
Dobrze, dobrze, dobre miejsce mamy.
Dobra, teraz, to, teraz musimy...
Osłaniajcie mnie proszę przez chwilkę.
Teraz my musimy chyba biegać za tymi do likwidacji.
Dobra.
No mam tutaj jednego, na sobie mam jednego.
Idę z tobą, idę z tobą, idę z tobą. Plecy, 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 plecy masz, plecy masz.
Dzięki.
Na górze są.
O kurde.
Biegnie do was. H S obok ciebie jest.
No, no, no. Właśnie mnie powalił.
Dobra, minus jeden u mnie. Ale naprawdę w ostatnim momencie przeładowania.
Zabici.
Mamy Kromek.
Dobra, ja jestem celem, jestem celem. Idę do was, uciekam.
Ja cały czas w bunkrze jestem jakby co.
Nie, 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 bo, bo my jesteśmy z tobą tutaj.
Aha, dobra, no to chodźcie tutaj do tego budynku.
Wejdźmy tu.
Dobra, czyli wychodzimy, tak? Tu jest przy stacji benzynowej na blisko.
Jest na blisko.
Leży, leży, zabiłem.
Leży.
Nice.
Budynek docelowy bez zmian, Kromka, tak?
No, zostajemy sobie.
Podpalę go.
Ja tu trzymam. Nie.
Dobra, dobra, to się nie patrz, gdzie się patrzysz? Dobrze. Trzymaj.
Ja tu wiesz.
Sprawdzę, czy nie będą zachodzić od pleców. Plecy!
Plecy? Dobra.
Tak, ale oni w ogóle jakoś ciężko schodzą.
No bo mają pancerze też w tym trybie, nie?
Aha, dobra, Jezus, przepraszam, zapomniałem.
Dobra, obiłem go, jeden leży ze, ze zbocza.
U mnie minus jeden, walę cały czas, cały czas minus jeden kolejny, cały czas walę medyk, minus kolejny, brak ammo, pomocy.
Dawaj, Rojo. Nice, nice, nice. Już, już daję. Trzymaj.
Znaczy nie, że brak ammo, że muszę przeładować, o to mi chodzi.
<laughs> Aha, dobra.
Źle powiedziałem, sorry. Ale okej.
Jest na blisko.
Został?
Wracam, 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 będę walił z biodra jakby co.
Za murkiem.
Od lewej snajper, uwaga.
O Jezu, wyszedłem za bardzo. Dobra, zamykam drzwi.
Rojo, plejty, pamiętaj.
Dzięki. Chowam.
Ładnie.
Udało się. Wow, panowie, co my robimy? Jest jak fajnie.
Tutaj, tutaj trochę przykampiłem, ale...
Nie no, bardzo dobrze, jak masz ten marker, to trzeba siedzieć, nabijać tylko punkty
Ale trzeba było, bo, bo cię atakowali, no musiałeś. Nie?
Ta, ale nie,
<laughs>
za friko.
ale nie, nie, chodzi o to, że ja siedziałem w wodzie przez dwie minuty ostatnie, żeby ktoś do mnie podbiegł.
Dobre, dobre, fajny podział ról, podoba mi się.
Taktyczna kałuża. Dokładnie, taktyczna kałuża.
Dobry ten tryb, kurde. Są emocje.
Kliknijcie sobie teraz Escape i w prawym górnym rogu jest premia do punktów doświadczenia. Dajcie sobie tam jakąś premię, bo...
Mhm.
Dobrze, Kromka.
E, no. O, Jacek!
Dałem trzydzieści minut.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jestem.
Aha, trzeba wyeliminować drużyny znowu, czyli znowu się strzelamy po prostu, tak?
Alright, come on.
Mm, teraz chyba in...
Siema, siema.
A, teraz będą całym składem trzeba, jeżeli zginiemy wszyscy naraz, to przegrywamy. I przeciwnicy tak samo.
Dobra, to biegamy za Kromką. Kromka, prowadź!
No chodźcie na górę.
Prowadź!
Najlepiej jednego by było zostawić gdzieś gracza, żeby po prostu na przeżycie był.
A nie, to Royson. Dobra, Roy, biegam za tobą.
No to Tomka w kałuży gdzieś położyć, niech leży.
W kałuży.
Dobra, ja idę, dobra, idę w kałużę, idę do... Nie, ja się tu schowam.
Nie, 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 ale...
Spokojnie, ja się zajebiście skitrałem pana i możecie się napierdalać.
<laughs>
Dobrze.
Dobra. <laughs>
Dobra, idę stąd.
Chodzi o to, że jak zginiesz,
Jak się nie chcesz bawić, to spadła.
że jak cała drużyna zginie, to wtedy punktów bardzo dużo tracimy.
Oj, lecą bardzo dużo tu lecą.
Nie, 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 to jest, to jest eliminacja.
Dobra, podpalam.
Eliminacja, jak, jak zginiemy wszyscy.
No kurde. Dwóch minimum.
Jeden jest po headzie.
Dobra.
Jednego zabiłem.
Zabarykadowałem kolejne wyjście. Idą, idą, idą.
Egzekucja.
Wjeżdżają, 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 wjeżdżają.
Dostał.
Jeden leży. Okej, muszę pancerz walnąć.
Ej, co jest? A on tu leżał, co za śmieć.
No. Bezczelny robił to, co my.
O, oj, Claymore.
<laughs>
<laughs> Uważaj, H S, z lewej strony był gość.
No, obok, obok mnie był, obok mnie.
Tak, oni tu po tej, po tej pal...
Dlaczego to, to ja ciulnąłem, że to wybuchło mi w ryj? No tego nie lubię, ej.
Dobre miejsce, dobre miejsce. Kurde.
Jednego spaliłem, ale nie wiem jakim cudem, no.
Obity mocno.
Spokojnie, spokojnie. Podchodzę. Widzę go. Podpalę go. A wystawiajcie kromkę.
Obity, obity. Rush, rush, rush. Nice.
Leży.
Dobrze. Ja muszę przeładować. Będziesz mnie osłaniał, Tomek?
Tak, ja tu mam wszystko pod kontrolą.
Plecy, plecy, Jacek.
Pięknie. Dobra, to masz ammo, bo zapewne cię skończy.
Dobra, nice, nice, nice.
Jest! Jesus, fuck, co to za emocje, nie?
Ja miałem taką dziurę w ogóle i tylko prułem w tą dziurę i jeden, drugi, trzeci, czwarty.
No, no.
Patrz, patrz to!
Wow, no proszę.
Ej, jak, jak to jest możliwe?
Pięknie.
Nie, bo to chyba za przetrwanie też dodaje punkty, więc jak długo żyłeś, to, to mi się dodaje.
A, a ja, a ja długo w konte, a ja długo, dużo w kontenerze byłem, to prawda.
Dobra, i teraz jeden na jeden już, uwaga.
<laughs>
E, chyba paki musimy, skrzynkę przetransportować, dobra.
No.
O kurde, jest jakie emocje dzisiaj. Boże, myślałem, spokojny wieczór.
Capture the flag.
A tu nie, wojna.
Ej, ja mogę zostać przy fladze jak trzeba.
<laughs>
Czy idziemy wszyscy razem?
Nie, no wszyscy musimy iść chyba.
Ojej.
Nie, no nie, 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 no jeden niech broni, jeden niech broni. To możesz zostać, jeżeli chcesz.
Tak? To zostań.
Dobra.
Mhm, ja myślę, że...
Gdzie jest ta, gdzie jest ta nasza flaga?
Tutaj.
Tutaj, dobra. No ja się tu kitram.
Skrzyneczka zielona.
Spokojnie, ja to, ja to wszystko ogarnę.
Dobra, super, dzięki.
No, spróbuję pójść lewą.
Jest jeden.
Na dachu.
Leży, minus jeden.
Nice.
Dobra, zrównuję do ciebie, ale jestem na otwartym terenie.
Palę go, jest na górze.
Tak, widzę go, ja też go palę.
O, wow. Okienko jest, balkon.
Balkonik, ta.
Dobra, przyjąłem. Kurde. Gdzie je leziesz?
Aj.
A.
Pilnują, pilnują tej paki, no.
<laughs> Dobra.
To witam.
Mm.
Dobra, yy, wymieniam pancerz.
Idę do ciebie.
Zmieniam, zmieniam pancerz. Dobra, to ja trzymam z H S-em.
Zabrał! Zabrał! Leży, mam ją.
H S melduj.
Człowieku.
Tutaj są we dwójkę przede mną.
Dobra, ja idę do Tomka, żeby przypilnować też tej paki.
Ja tu mam, ja tu mam, spokojnie.
To jestem z H S-em.
Dobra, to samemu jesteś.
Lewo wychyla, lewo.
Dobra, jest H S z nami. Tomek, jak tam? Wszystko w porządku u ciebie?
No wszystko pod kontrolą, skrzyneczka za, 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 zabezpieczona.
A jest jeden leży.
Jedziemy ich, jedziemy ich, podpalamy. Pamiętajcie o nejdach.
Mam pakę. Biorę auto i biegniemy.
Bardzo ładnie. Kolejny wjeżdża tutaj. Dobra.
Leży jeden, i dwóch jeszcze jest, jeszcze są przy skrzynce, jeszcze dwóch.
Mamy to, dobra.
Pięknie, pięknie panowie, elegancko.
Są dwóch, są dwóch.
U mnie cisza na razie.
E, no, jeżeli jesteś w stanie, to tak.
Okej, osłaniam cię, Tomi.
Lecę.
Kurde, doszli, doszli do mnie.
Lecę z tobą.
Zabili mnie, zabili mnie.
Zabiorę zabiorę.
Biegniemy, biegniemy z Tomkiem do was.
Oni mają naszą skrzynkę, więc uwaga.
A my ich.
Ale to można przykampić u nich teraz, teoretycznie.
No, schowajcie, schowajcie się gdzieś, schowajcie się gdzieś z tą skrzynką.
Dobra.
Ja wiem, co z nimi zrobię. Nie wiem, czy mi się to uda.
Idzie tutaj, H S, dawaj go.
Ej, dobra, są na tym, na, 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 na prawo, na prawo od was. Kromka.
Jak się to przywraca?
Obstrzeliwuję.
Leży, leży, leży.
Kuźwa. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden widzę, widzę, widzę go.
Za murkiem, będzie
Przygważdżam go, przygważdżam
Podnoszę się, podnoszę się.
podpisywać przez mur.
go. On jest naprawdę na słabo.
Podnieście się. Jeszcze jeden tu żyje.
Wstawaj, wstawaj.
Dobra, ja, ja będę trzymał się z tyłu, będę ich y, szarpał.
Dobra, dobra, wygrywamy, mamy ich pakę, mamy minutę trzydzieści.
Muszę przeładować cztery pociski.
Jak się paczkę przywraca do bazy?
Chowam się. Pamiętajcie o zbrojach, H S zbroja.
Czy się nie da? Nie da się?
E, musimy poczekać, Jacek. Nie, nie, trzydzieści sekund i ona wróci sama. Chyba że ją podniosą.
Aha.
Dobra, ja biegnę z przeciwnika paczką.
Dobra.
Yy, no, no.
Plecy u mnie od strony, uważajcie, patrzcie gdzie padłem, patrzcie gdzie padłem. Jest dwóch, jest dwóch. Jeden z jednej strony wam wejdzie, drugi z drugiej.
Dobra, spokojnie, spokojnie, ja to
No, koniec, wygraliśmy.
Nice!
ogarnąłem, ja to ogarnąłem.
Elegancko, brawo!
Nice.
Jestem jak, jestem jak ninja, jestem jak ninja.
Pięknie.
<laughs>
<laughs> Fuck yeah! Pół godziny czystej akcji. Kurde, no fajne to było. Pierwszy raz to grałem w ogóle w ten tryb.
Ja też, no.